Witam na kanale Prosto z Serwisu. Dzisiaj otworzymy sobie pampersy. Także lecimy z openingiem. Cięcie było, bo była kartka w środku. O, jednak Ikea. <laughs> No wiadomo, ja sobie robię. Mamy głośniczek. To jest właśnie lipka trochę, bo wsadzacie... No wiecie, o co chodzi. Jak kurier wam to postawi tak i na to stanie, <laughs> no to wiecie, no nie trzeba więcej tu nic mówić. Oni bardzo często łażą po tych paczkach, więc trzeba uważać, kurde. A jeszcze tu też, zobaczcie w ogóle, jak się odbiły, widzicie? Nóżki jak się odbiły. Ej, ej. Zobaczmy, zobaczmy. Włącza się? Nie włącza się. A czy będzie nam to ładowało? 19 V, 3 ampery. A, no tak, jeszcze nie są włączone. Dobrze. Oj, okej, mamy totalne zwarcie. Spada nam do 1 V i pcha nam 3 ampery. No to tu będzie zabawa z płytą. Ciekawe, czy się uda. Nie wiem, czy się za to zabierać teraz, bo nie bardzo mam czas. Ale możemy otworzyć na razie. Otworzyć i zobaczyć. Mniej więcej. Może też być zwarcie na przykład z układem Bluetooth i ja nie mam takiego na razie, żeby wymienić nawet, więc będę mógł zawsze jakąś tam informację podać klientowi. Też go przedmucham. Okej, Armagedon skończony. <laughs> Także bierzemy się za otwieranie. Też nie wiem, czy się nie wziąć od boków, bo tu i tak jest pewne zwarcie. A od boku będzie łatwiej. No, bo wiecie, tak jak uwaliłem tą wtyczkę tutaj, lepiej się za to tak zabrać chyba. O! I o czym mówiłem? Jeszcze nic nie zacząłem robić. Patrzcie. Widać, nie? Widzicie, jaka szrama idzie? Obudowa jest pęknięta. Tu na pewno. A jeszcze wam to może tak nawet pokażę.
No ale widać, no. Czy gdzieś jeszcze jest pęknięta? Zweryfikujmy od razu. O kurwa, no a nie? Patrzcie. To już jest nie do uratowania akurat. Aż uszczelka bokiem wychodzi. I to jest to, co powiedziałem. Za słabo to było po bokach. Kurde, prorocze słowa, nie? Tu też pęknięte. To jest pęknięta i ta strona, i to, i pewnie jeszcze to. Ojejku. Nie wiem, czy tego nie zakończymy odkupem na części. Bo takiej obudowy nie mam na ten moment. A kurde, jeszcze płyta jest uwalona. Jest jeszcze szansa, że bateria będzie do wymiany. Także tu koszta mogą pofrunąć. Nie wiem, czy to ma sens. Zanim ja czas stracę, to chyba tak trzeba będzie o tym porozmawiać. Także no widzicie, tak to jeszcze nie było, nie? Żeby aż uszczelka bokiem wychodziła. <laughs> No tego nigdy nie zalepię tak, żeby to było dobrze. Aczkolwiek jest jedna nadzieja na ten głośnik. Ale pytanie, czy klient będzie chciał za to płacić. Bo ja chyba budowę do tego to mam. Do tej wersji, bo widzę, że to jest inna wersja niż tamta. Zobaczę. No, mam te boczki i to są z zalanego. No ale wiecie, nam chodzi tylko o budowę. Głośniki można przełożyć. I tu nic uszkodzone nie jest. Tak, żebyśmy musieli jeszcze zobaczyć, czy mam to. Na pierwszy rzut okiem nie widzę, ale musi gdzieś być, no bo mam to. A tam przecież ja wykorzystałem tylko płytę główną. No i to jest właśnie ten moment, w którym ten przedział, który wam napisałem cenowy, będzie musiał wykroczyć poza ten przedział. Cena będzie musiała wykroczyć poza ten przedział cenowy i wtedy właśnie ja się z wami kontaktuję po prostu, czy chcecie naprawiać, czy nie. Bo ogólnie jak ja wam wysyłam ten przedział cenowy tam, nie wiem, 100, 250 na przykład, to rozumiem, że wysyłając przesyłkę wy się godzicie na po prostu na kwotę za naprawę w tym przedziale. Jeżeli to ma wykroczyć poza ten przedział, to ja zawsze informuję przed po prostu i nie podejmuję tak jak teraz dalszej roboty, najwyżej za darmo odsyłam. I tak to działa u mnie, bo No bo tak, jeżeli byście się nie zgodzili na przykład na naprawę w tym przedziale, no to koszt diagnozy jest 200 zł. Czy coś zrobię, czy czegoś nie zrobię. Jeżeli wy po prostu wyślecie mi, godząc się na ten przedział cenowy, a nagle nie chcecie naprawiać, no to ja mam zmarnowany czas, nie? A czas jest cenny. Tu też w ogóle poszła śruba. Się rozchodzi. Nie wiem, czy to będzie widać. O, widać. No, rozłazi się. Najgorsze, że korpus jest uszkodzony. Ale dobra. Na razie to było na tyle. Siedzę tak się na to patrzę i szukam pozytywów. Jedynym pozytywem, który może jeszcze zaważyć o opłacalności tej naprawy, jest zobaczenie, w jakim stanie jest bateria. Bo jeżeli ona doda nam tu koszt 200 zł, to nie ma żadnego sensu moim zdaniem. Never mind. No tak, nieważne. Powaliło mi się. Podobna nazwa jest takiej jednej firmy, która produkuje takie zamienniki. Nieważne. Bo to w jakimś tam filmie, no nie wiem, który on będzie, no dwa głośniki temu właśnie powiedziałem, że to jest nieoryginalna bateria. I tak, mamy na niej 0 V. Ale sprawdźmy, czy będzie chciała się ładować. Chce się ładować. Tylko to mi zaraz spadnie. No jest nadzieja na tą baterię, powiem tak.
Ale niestety nie ma nadziei na ten głośnik i nie będę go naprawiał, bo po prostu nie ma to sensu. Okazało się, że obudowa, którą mam, też jest uszkodzona. I po prostu mam powyłamywane te bolce mocujące śruby, także no nie ma jak i nie ma po co tego naprawiać tak naprawdę, bo po prostu jest to totalnie nieopłacalne, koszta by były zbyt duże i przy naprawie płyty głównej wiadomo, nawet nie wiadomo, <laughs> czy się uda za każdym razem, także to jest chyba odpowiedni moment, żeby się poddać, może tak to nazwę, aczkolwiek nie lubię tego słowa, sformułowania, ale tak trzeba, no bo nie, może inaczej, tu trzeba odpuścić, a nie się poddać, bo poddać to się można, gdy już się coś zaczęło, tu trzeba po prostu odpuścić i nawet tego nie zaczynać robić, bo nie ma to najmniejszego sensu. W takim przypadku jest tylko okazja, żeby stracić bardzo dużo czasu, zyskać całe nic i skończyć jak frajer. No taka prawda. No niestety, wyszło jak wyszło, jeszcze jakby ta obudowa nie była połamana, no to miałoby sens to robić, ale w takim przypadku to niestety nie, bo to praktycznie nowy głośnik muszę klientowi skombinować, bo muszę wymienić całą budowę, wszystkie bebechy poprzekładać i jeszcze mu go naprawić. No to wyobraźcie to sobie. No właśnie. No i to było na tyle w tym filmie. Chciałem wam tak właśnie pokazać, co to czasami się może odjebać, jakie to jest życie głupie. <laughs> No, dzięki za oglądanie.